Zapewne zdarzyło się Wam kiedyś w niedzielę o godzinie szesnastej, jak zmienialiście swojemu znajomemu olej za przysłowiową flachę i nagle wypluła Wam gwint z miski olejowej. Tak jak w moim przypadku. Jest to gwint M szesnaście na półtora. Niestety powiedzmy, że jest taka godzina, że auto musi wyjechać. Można iść na łatwiznę. Iść na łatwiznę to znaczy wymienić miskę olejową. W niedzielę o godzinie szesnastej oczywiście kupimy i wymienimy. W każdym samochodzie. Na przykładzie Citroena C cztery. W Volkswagenie jest trochę prościej, bo jest gwint bodajże piętnastka i wtedy łatwo sobie możemy przeskoczyć na szesnastkę. W Citroenie czy Peugeotie jest szesnastka od razu i pojawia się nam problem, ale z pomocą przychodzi coś takiego. To jest z yato taki zestawik. Kosztuje to czterdzieści pięć złotych. Zobaczcie, M siedemnaście. I w zestawie jest gwintownik i sześć ko-, korków razem z podpłotkami. Dla dowodu, o, M siedemnaście razy, razy półtora. Nie wiem, czy tu widać na filmie. Zaraz go sobie przegwintujemy i zobaczymy, czy się będzie trzymał. Niestety z samego procesu gwintowania z przyczyn organizacyjnych nie nakręciłem, ale powiedzmy nakręćmy tą wisienkę na torcie. Nowy gwint. Trochę czyściwa, bo wszystko się leje. Dokręcamy. O! Kręciło się. Dokręcamy sobie na razie palcami. O! Bodajże chyba imbus ósemka. O, przepraszam, U sześć po imbus. To teraz mam ósemeczkę. Dokręcamy. Tak trochę z pasją, a trochę z czuciem. Ach! I co? Warto było? Pamiętajcie, że zawsze można iść na łatwiznę. Albo na jeszcze większą łatwiznę, tak jak w moim przypadku. Teraz bierzemy sobie odrobinę brake cleanera.
I to wszystko. I tak samo to możemy zrobić w skrzyni biegów, w innych podzespołach, w dyfrze. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Pamiętajcie, że z każdego gówna da się wyjść w mechanice. Pozdrawiam, dzięki. No taka ciekawostka na przyszłość. Są takie zestawy, co prawda nie z yato, ale za chyba sto złotych mamy gwinty od M dwanaście do M dwadzieścia. Warto się w coś takiego zaopatrzyć, to kosztuje tylko sto złotych, a w razie awarii w niedzielę o dwudziestej zawsze wyjedziemy z twarzą. Także trzymajcie się, cześć. Wyprzedzając swoje myśli, kupiłem ten drugi ze-, zestaw za sto złotych, w którym są różne koreczki z gwintownikami. D-, d-, także zamrożone tylko sto złotych, a, a w razie czego to można i znajomemu dupę uratować, prawda?
Za dwieście złotych.
No, takie, takie proste, a pozdrawiam.